Witam Cię serdecznie. Jeżeli doświadczasz lub ktoś Twój bliski doświadcza e, takiego stanu e, napięcia w głowie albo nadmiaru myśli, czy stresu, czy martwienia się, mam dla Ciebie technikę. Technikę tę stworzyłam e, na początek dla siebie i używałam jej z dużą skutecznością, ponieważ właśnie miałam tego typu problemy, a stworzyłam ją na bazie różnych technik, które znałam, również na podstawie technik, które używają metod opartych na medycynie chińskiej, a konkretnie opukiwania punktów akupunkturowych. Używam takich technik od wielu lat i powiem, że są to jedne ze skuteczniejszych technik, które znam. Dołożyłam do tego jeszcze więcej różnych technik po to, żeby to było jeszcze skuteczniejsze. A więc nie przeciągając, pokażę po prostu, jak ta technika wygląda. Rób ją razem ze mną, szczególnie jeżeli odczuwasz napięcie, jeżeli odczuwasz nadmiar myśli i chcesz się lepiej nastawić, na przykład na kolejny dzień bądź wieczór. Zaczynamy od opukiwania głowy, od opukiwania skóry głowy w miejscu dookoła tutaj na górze głowy, dołączając do tego oddech i wyobraźnię. A więc opukując sobie głowę, nabieramy powietrza i wyobrażamy sobie, że to powietrze powoduje, że nasze myśli się układają, wyciszają, uspokajają, a z wydechem wydychamy to, co niepotrzebne. I jeszcze raz wdech. Z wdechem nasze myśli układają się, wyciszają, uspokajają i wydychamy to, co niepotrzebne. I jeszcze raz wdech. Kierujemy w wyobraźni do głowy, do naszych myśli i wyobrażamy sobie, że one się układają, wyciszają, uspokajają. I wydech, wydychamy to, co niepotrzebne. Druga rzecz, bierzemy palce w takie koszyczki i opukujemy tak dookoła uszu. Tu, gdzie między innymi przychodzi dużo punktów akupunkturowych oraz nerw błędny. I znowu bierzemy wdech i tym razem w wyobraźni kierujemy to do tych miejsc, gdzie czujemy jeszcze napięcie, gdzie czujemy, że coś w ciele jest napięte. I z wydechem wypuszczamy to napięcie. Jeszcze raz.
Do wszystkich miejsc, gdzie jeszcze czujemy jakieś napięcie i wypuszczamy to napięcie. I jeszcze raz wdech i wypuszczamy napięcie. A teraz opłukujemy obojczyki około dwa i pół centymetra od środka, kierując jednocześnie oddech w te miejsca, gdzie jeszcze czujemy jakieś emocje bądź jeszcze jakąś resztkę napięcia. Wdech i wypuszczamy całe napięcie. Jeszcze raz wdech i wypuszczamy całe napięcie. I jeszcze raz wdech i wypuszczamy całe napięcie. Teraz zaczynamy opukiwać środek klatki piersiowej, mostek. I opukując mostek, powiedz do siebie: dziękuję sobie. Dziękuję. Pomyśl, za co możesz poczuć wdzięczność. I za to również powiedz dziękuję. Dziękuję za wszystkie dobre rzeczy, które mi się przytrafiają. Doceniam. I zauważ, jak to uczucie wdzięczności pojawia się w sercu. Zauważ, jakie ono jest. Zauważ, jakie ma kolor. I teraz połóż sobie rękę na sercu i zacznij wyobrażać sobie, jaki kolor może mieć wdzięczność w sercu. I wyobraź sobie, że to serce wypełnia się tym kolorem. I idzie jeszcze dalej, poza serce, na całe twoje ciało. I zaczyna wypełniać całe twoje ciało ta wdzięczność. Jak to jest, kiedy całe twoje ciało wypełnia wdzięczność. I co najlepsze, twoje komórki zauważają tą wdzięczność i zaczynają się uśmiechać. Twoje komórki zaczynają się cieszyć. Jak to jest, kiedy wszystkie twoje komórki zaczynają się uśmiechać? Jak to czujesz? A teraz obejmij siebie i powiedz do siebie: wspieram siebie. Jestem swoim najlepszym przyjacielem.
Jestem ze sobą. I teraz ponownie połóż rękę na sercu i połóż również stopy płasko na podłodze. Obojętnie czy siedzisz, czy stoisz. Natomiast najlepiej to działa, gdy stopy są na podłodze, ponieważ chcę, żebyś teraz poczuła, poczuł, jak twoje stopy są bardzo stabilne na podłodze. Tak jakby ze stóp wyrastały korzenie w głąb ziemi. I możesz poczuć stabilność, możesz poczuć wsparcie, wsparcie od strony ziemi, na której stoisz. Jak to jest, kiedy czujesz się mocny albo mocna, kiedy stoisz na ziemi. Kiedy wiesz, że jesteś tu, gdzie masz być, że to jest twoje miejsce, że masz wsparcie. Tak jakby właśnie z tych korzeni płynęła taka mocna, stabilna energia. A teraz wyobraź sobie, tak jakby z góry płynęło do ciebie takie piękne, jasne światło. Tak jakby to było światło inspiracji od wyższej siły, w którą wierzysz. Wyobraź sobie, jak to jest, jakby takie światło mogło wpływać przez czubek twojej głowy do całego twojego ciała. Jak to jest, jakby takie światło obejmowało całego ciebie, całą ciebie. A teraz zauważ, w którym miejscu czujesz, że ty to jesteś ty. Daj sobie chwilę, żeby sobie to uświadomić. I kiedy już znajdziesz to miejsce, pozwól mu rozszerzać się na całe twoje ciało. Rozszerz to uczucie na całe twoje ciało, tak jakby obejm- żeby to obejmowało wszystkie twoje części. Jesteś całością. Po prostu jesteś. I teraz, kiedy już jesteś połączona, połączony z dołem, z górą oraz z samą sobą, zauważ, gdzie jest twój środek. I z tego punktu, z punktu tego środka zadaj sobie pytanie, co chcę stworzyć w moim życiu?
I poczekaj, aż odpowiedź przyjdzie. Nawet jeśli nie przyjdzie zaraz, to ona już jest w drodze, bo zadajesz odpowiednie pytanie. I teraz wyobraź sobie, że przed tobą stoi osoba, którą kochasz. Może to być osoba, może to być nawet zwierzątko czy miejsce. Ważne, żeby poczuć w sercu miłość. Jak to jest, kiedy czujesz w sercu miłość? Jak to jest, kiedy czujesz w sercu miłość? I pozwól, żeby ta miłość zaczęła wypełniać całe twoje serce. I nadaj tej miłości jakiś piękny kolor. Niech ten kolor zacznie najpierw wypełniać twoje serce, a potem niech zacznie wypełniać dalej całe twoje ciało. Jak to jest, kiedy miłość wypełnia całe twoje ciało. A potem nawet dalej. Jak to jest, kiedy ten piękny kolor, kiedy ta miłość zaczyna z ciebie promieniować, niosąc ze sobą to, co chcesz dać innym. Wyobraź sobie, że ta miłość promieniuje z ciebie, że promieniuje na całe pomieszczenie, w którym jesteś. I nawet dalej, na miejscowość, w której jesteś. I nawet jeszcze dalej. I promieniuje dalej i dalej. Ale wiesz, że miłość to taka siła, która gdy się daje, to ona się mnoży, ona rośnie i wraca pomnożona. A więc teraz wyobraź sobie, że ta miłość do ciebie wraca i powiedz do siebie wewnętrznym głosem: przyjmuję miłość do mojego ciała i pozwalam, aby mój umysł odpoczął w miłości. Przyjmuję miłość do mojego ciała i pozwalam, aby moje ciało odpoczęło w miłości. Przyjmuję miłość do mojego ciała i pozwalam sobie odpocząć w miłości. Dziękuję. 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 To był cały proces. Mam nadzieję, że będzie Ci służyć, że Ci się podobało. Daj znać w komentarzu, jak to jest. Dzięki i wszystkiego uśmiechniętego.